Jeżeli jutro chodzi o pracę z kijem, rozumiem, że, że wyłamywacz barków jeszcze jest poza Twoim zasięgiem i to jest ok. To jest ćwiczenie, które jest dosyć średnio zaawansowane, zaawansowane bardziej bym powiedział i, i jest trudne. Dałem Ci go z tego względu, żeby sprawdzić, czy sprawia Ci dyskomfort, czy nie, i jak widzę, Ci sprawdza, więc ok, nie ma sensu na siłę pchać w wyłamywacza, bo po prostu barki pod, są, są dosyć delikatne, więc, więc warto do nich podchodzić z szacunkiem i z dystansem, bo łatwo je uszkodzić. Więc, więc trzeba uważać, tym bardziej, że, że masz sporo również pływania, gdzie te barki cały czas pracują, więc męczenie ich jeszcze bardziej nie jest opcją. Natomiast zawsze można nad nimi popracować w różny sposób. E, tak jak wczoraj, to dzisiaj przetaczanie, to jest również cały czas praca barkami, rotacje, to jest cały czas, cały czas praca barkami. Natomiast jutro drabina oddechowa tylko z kijem. Ustawiamy sobie kij w ten sposób, jak go mamy tutaj. Łokcie są lekko zgięte pod kątem czterdziestu pięciu stopni, jak tutaj widzisz. Nie są wyprostowane, ani nie są całkowicie zgięte, tylko taki kąt czterdziestu pięciu stopni, żeby tutaj było w miarę, w miarę lekko. I tutaj na samym początku możesz sobie zrobić dziesięć takich ósemeczek w tym stylu, kilka rotacji, delikatnych, luźnych. Tutaj to, to musi być cały czas delikatne i, i lu-, luźne, nic na siłę, w ten sposób. A możesz się cofać i sobie iść do przodu. Możesz wykonać kilka skłonów w tej pozycji, dzień dobry. To jest to. Natomiast kolejną opcją będzie po prostu drabina oddechowa jutro w tej pozycji właśnie z kijkiem. Czyli idziesz tak wysoko, jak dasz radę, a następnie wracasz z powrotem. Właśnie w tej pozycji. To będzie pierwszy rodzaj drabiny oddechowej. Drugi rodzaj drabiny oddechowej to jest tym razem, o przepraszam, jeżeli nie było widać mnie tutaj, to w ten sposób kijek. O, dziewięćdziesiąt, czterdzieści pięć stopni tutaj ustawiony. W ten sposób rotację. Skłon tu Ci pokazuję. I drugi rodzaj drabiny to tym razem kij jak najbliżej uszu i również spacerujesz. To, to są ćwiczenia, które wyglądają, powiem Ci szczerze, dosyć niewinne, ale po dłuższym okresie ich wykonywania właśnie przy drabinie oddechowej odczujesz barki dosyć mocno, bo trzymanie rąk w górze przez jakiś okres czasu powoduje zmęczenie tych barków i przy okazji je wzmacnia. Ja wiem, że to są niewinnie wyglądające ćwiczenia w porównaniu z wyciskaniem na klatkę czy, czy z pompkami na jednej ręce, ale to są właśnie bardzo potężne ruchy, które są bardzo często ignorowane i zupełnie niedoceniane. Ale prawdę powiedziawszy, to właśnie w tej ich prostocie tkwi to całe piękno i ta cała skuteczność tego rodzaju rzeczy, bo y, są osoby, które Znam osoby, które są w stanie dosyć sporo wycisnąć, ale jak im podałem na przykład drabinę oddechową, która trwała dziesięć piętnaście minut z rękami w górze, to w pewnym momencie te ręce ich już tak opadały, bo no, było dosyć ciężko, więc, więc na tym tu, tu polega, żeby te barki również były wytrzymałe, elastyczne, no i przede wszystkim miały tą strukturę jak najbliżej uszu. Jeżeli nie dasz rady tutaj, to jest ok. Możesz troszeczkę szerzej, przy jednym stopniu, na przykład przy jednym szczeblu drabiny możesz je ustawić szerzej, przy drugim troszeczkę wężej. Sprawdzaj tutaj po prostu sobie ustawienie. Możesz również e, przy którymś stopniu e, utrzymywać tylko kij za pomocą jednej ręki, a przy następnym za pomocą drugiej ręki. Tutaj musisz sobie, e, musisz sobie bardziej, e, bardziej to zobaczyć po sobie. Natomiast kolejną opcją, jeżeli chodzi o kij jutro, to będzie po prostu rozciąganie w sięganiu, które już znałeś. O, i tutaj w ten sposób możesz sobie, można powiedzieć, takiego swego rodzaju, swego rodzaju kołysanie. O. Troszkę na bok, troszkę po okręgu. Tutaj w ten sposób troszeczkę poświęć czasu jutro. Przy okazji tutaj oczywiście również kręgosłup się rozciąga. Coś w tym stylu, żeby to Cię przygotowało pod właśnie wyciąganie tych, tych rąk w górę, żeby nie tylko Ci je rozciągło, ale także zbudowało odpowiednią strukturę, bo odpowiednia struktura, jeśli chodzi o barki, to jest w ten sposób, że barki są właśnie przy uszach prosto ustawione. To jest naturalna pozycja ramion i ludzie powinni mieć ją cały czas. Tylko że my w procesie właśnie e, różnego rodzaju generowania napięcia, stresu, braku aktywności ruchowej straciliśmy to i większość ludzi nawet nie jest w stanie wyprostować łokcia. I, i to jest właśnie, to jest właśnie duży problem, że nie używamy już tych ramion tak, jak powinniśmy używać, dlatego trzeba je odbudować i w ten sposób będziemy je odbudowywać. Nie trzeba tutaj nic finezyjnego, nic skomplikowanego i trudnego, tylko właśnie takie proste, proste patenty, które prowadzą do celu, wykonywane regularnie. Więc jutro, jeżeli chodzi o kij, to tego rodzaju zabawa, czyli drabina oddechowa z kijem trzymanym wysoko oraz, oraz na plecach, a także rozciąganie w sięganiu za pomocą, e, za pomocą kija.